Jak objął władzę w USA Trump, najbardziej mnie zaniepokoiło, że powiedział, że chciałby USA wyprowadzić z NATO i wstrzyma pomoc dla Ukrainy. No i co się dzieje? Wstrzymał pomoc dla Ukrainy, nakłada cła, przez co tracimy partnera wiarygodnego militarnie i gospodarczo. Jeśli chodzi o wstrzymanie, kurwa zając, jeśli chodzi o wstrzymanie pomocy dla Ukrainy, ona ma pełno jeszcze sprzętu, gdzie starczy na wiele miesięcy jeszcze walki, ale USA była potęgą militarną i wywiadowczą. I to jak dzisiaj było w wiadomościach, że już nie są w stanie na tyle szybko zostać ostrzeżeni przed bombardowaniem czy przed czymś. Tak samo Ukraina bez zdolności wywiadowczej USA traci możliwość rażenia rakietami dalekiego zasięgu cele wrażliwe dla Rosji, co też jest bolesne. USA to była główna potęga NATO i teraz tak, może to dążyć do zakończenia wojny po trupach, że Ukraina nie będzie miała wyboru, będzie musiała się poddać, dać dostęp do ziemi z pierwiastkami rzadkimi lub nie poddać. Cała Europa się bardziej zmobilizuje, bo tym bardziej Europa też jest cała spanikowana ze względu na to, że USA było gwarancją naszego bezpieczeństwa i tą gwarancję straciliśmy. Więc gdyby wszyscy zaczęli mocno zbroić Ukrainę, to byłby to ciężki orzech do zgryzienia, czy się uda obronić Ukrainie, czy się nie uda, a potem może Rosja wejść do Polski. Też w dobrej wersji będą 4 lata bardzo ciekawe, co Trump będzie odpierdalać, a później ktoś zasiądzie na jego miejsce, kto odbuduje swoją wiarygodność militarną i gospodarczą i dalej będzie naszym mocnym partnerem.
Czy nam grozi wojna, że zajmą Ukrainę, że wejdą do Polski? To bym się spodziewał jako bardzo mało prawdopodobny scenariusz, że większość z Was będą musieli iść na mięso armatnie, a Polska zawiśnie pod inną flagą. Czegoś takiego bym się nie spodziewał, ale USA jest największym importerem i eksporterem światowym. I nakładając cła na wszystko, można się spodziewać, że w Unii Europejskiej wybuchnie wojna gospodarcza. I na czym taka wojna gospodarcza polega? Polega na tym, że nasz rynek zaleją chińskie produkty wszelkiego rodzaju, i jakiekolwiek by to nie było. I nagłe ich nadmiary lub nagłe całkowite braki, zmiany ceł, zmiany opłat. Wszystkie papiery wartościowe zwariują i nie będzie to stabilne, jeśli chodzi o papiery wartościowe, dopóki politycy między sobą się nie dogadają i na tym by wyglądała wojna gospodarcza. Jest jeszcze jeden scenariusz możliwy i jest autentycznie możliwy, że USA, co wybrała swojego prezydenta, że może być to agent rosyjski. I jest to prawdopodobna wersja. Co do swojej polityki w USA, na razie się wywiązuje, chociaż inne agencje i departamenty odpierdala ostro i już w pierwszych 3 dniach było wiele wypowiedzeń. Jeśli jest rosyjskim agentem, to będzie prowadził USA na skraj upadku, żeby Rosja, znaczy, żeby USA stała się pod wpływami Rosji i Chin. No i wtedy, jeśli chodzi o losy nasze, Europy, wtedy będzie przejebane. Ale mówiąc szczerze, bym był optymistą, że namiesza w chuj Trump, a po jego kadencji siądzie ktoś, kto zacznie szybko odbudowywać pozycję militarną, gospodarczą, umacniającą sojusz. Na tą sytuację, co się wydarzy, trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Trzeba poczekać na dalsze losy wydarzeń, co się w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach wydarzy, żeby określić Powiedzmy dalsze, kolejne możliwe scenariusze, co może być. Zakładając przy scenariuszu, że co jeśli Ukraina nie dostanie pomocy i Europa będzie ją zbroić maksymalnie, może uda jej się obronić, może jej się nie uda. Jeśli się nie uda i weszłaby Rosja do Polski, na tą chwilę bym się nie martwił. Wiem, że to jest chujowy scenariusz, ale takie rzeczy się dzieją latami. I żeby zająć całą Ukrainę, jest naprawdę dużo czasu, gdzie w tym czasie może się bardzo wiele rzeczy wydarzyć, więc na tą chwilę bym się tym nie stresował, tylko dalej jak żyjemy, zajął się swoim życiem, pracą, biznesem, a najbliższe lata będą pokazywać, czy się czegoś obawiać, czy należy jakieś podjąć albo zmienić swoje decyzje w życiu, czy co robić. Takie jest, no tak uważam.